Jak zwiększyć swoją efektywność w pracy? Czy istnieje sekret, który pozwoli Ci lepiej zarządzać swoim czasem i zasobami? Odpowiedzią jest koncepcja muda. Pochodząca z japońskiej filozofii zarządzania muda, to idea eliminacji wszelkiego rodzaju marnotrawstwa w procesach pracy. Może to obejmować niepotrzebne zadania, zbyt skomplikowane procedury czy inne przepalanie czasu. Dzięki zastosowaniu zasad muda będzie Ci łatwiej zwiększyć swoją efektywność, usprawnić procesy i osiągnąć lepsze rezultaty. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. Co to jest muda? Muda to japońskie słowo oznaczające marnotrawstwo. W kontekście zarządzania muda odnosi się do ośmiu rodzajów marnotrawstwa, które mogą wystąpić w każdym procesie pracy. Są to nadprodukcja, nadmierna obsługa, niepotrzebne przemieszczanie się, oczekiwanie, nadmiar przetwarzania, niepotrzebny zapas, wady oraz nieużywane talenty pracowników. Każde z tych marnotrawstw nie tylko obniża efektywność, ale także generuje dodatkowe koszty. Przyjmując filozofię muda, celem jest zidentyfikowanie i eliminacja marnotrawstw w celu poprawy efektywności i wydajności. Przejdźmy do pierwszego przykładu z kategorii marnotrawstwa nadprodukcji. To forma straty czasu często występująca w biurach i jest ściśle związana z narzędziami takimi jak na przykład Excel. Przykładem może być tworzenie zbyt skomplikowanych raportów, które zawierają więcej informacji niż to konieczne. Możesz spędzać godziny na komplikowaniu danych, tworzeniu formuł i ustawianiu formatów w Excelu tylko po to, by końcowy efekt był zbyt złożony dla odbiorców do zrozumienia lub no, nie dostarczał wartościowych informacji. Zamiast tego skup się na tworzeniu prostszych, bardziej skoncentrowanych raportów, które dostarczają tego, czego oczekuje odbiorca końcowy. To może znacząco zmniejszyć marnotrawstwo związane z nadprodukcją i usprawnić procesy biurowe. Pewnie mniej więcej już czujesz, jak muda wpływa na wydajność w miejscu pracy. Dzieje się to zarówno bezpośrednio, jak i pośrednio. Bezpośrednio przez eliminację nieefektywnych działań, takich jak niepotrzebne przemieszczanie się, na przykład drukarka, z której korzysta połowa biura na drugim końcu biura, czy oczekiwanie. No, nie można podjąć dalszych kroków w procesie zamówień, bo potrzebny jest odpowiedni numer, który jest generowany przez ociągający się zespół siedzący na drugim końcu świata. No a jak wpływa pośrednio? Muda poprawia wydajność przez optymalizację procesów i procedur, co prowadzi do lepszego wykorzystania talentów pracowników, no bo zamiast robić sztukę dla sztuki, tracąc czas, mogą używać swoich umiejętności do tworzenia wartościowych rezultatów, mogących pozytywnie przyczynić się do zyskowności firmy. Excel ze swoimi szeregami funkcji i narzędzi jest niezwykle pomocny w zrozumieniu i zastosowaniu zasad MUDA. Na przykład za pomocą Excela można łatwo skorzystać z tworzenia diagramów przepływu pracy, które pomagają identyfikować obszary marnotrawstwa, takie jak oczekiwanie czy nadprodukcję. Różne funkcje analizy danych w Excelu, takie jak tabela przestawna, pozwalają na szybkie i efektywne analizowanie dużych ilości informacji, co znów może się przyczynić do wykrywania błędów, identyfikowania nieefektywnych procesów i zasugerowania na przykład przełożonym możliwości optymalizacji. A funkcja Solver w Excelu jest wyjątkowo przydatna w optymalizacji zarządzania zapasami, umożliwiając użytkownikom znalezienie najbardziej efektywnych rozwiązań w odniesieniu do kosztów, czasu czy zasobów. Jak widzisz, i w tej przestrzeni arkusz kalkulacyjny może okazać się nieoceniony. Zależy mi, aby dobrze przekazać i zainspirować Cię koncepcją MUDA, a więc przejdźmy do jeszcze kilku praktycznych przykładów zastosowania jej w codziennej pracy. Eliminacja zbędnych czynności w procesie księgowym może zaoszczędzić czas i zasoby. Na przykład można spiąć system płatności z programem do fakturowania i wpiąć w niego zespół księgowy. Jasne, to nie jest Twoja decyzja, no ale to pokazuje, że MUDA jest warta uwagi na każdej wysokości działania organizacji. Schodząc bardziej na ziemię. Być może masz na swoim komputerze dość spiętrzoną strukturę folderów i plików. Może warto zainstalować aplikację typu Raycast na Mac albo PowerToys na Windowsa, aby łatwiej je przeszukiwać? Każde poszukiwanie pliku to marnotrawstwo. Artur Mydlarz ze Szkoły Jakości powiedział mi kiedyś takie bardzo fajne zdanie. Żeby wykryć muda, zadaj sobie jedno pytanie. Czy ruch, który robisz, przynosi wartość użytkownikowi końcowemu? Czy ruch, który robisz, przynosi wartość użytkownikowi końcowemu? W naszym przykładzie, czy szukanie pliku przez dziesięć minut zamiast dziesięciu sekund sprawia, że raport, do którego tego pliku potrzebujesz, będzie lepszy? No pewnie nie. Idąc dalej, zasady MUDA mogą być również skutecznie stosowane w zarządzaniu projektem. Może na, możesz na przykład zidentyfikować czynności, które nie przynoszą żadnej wartości dla klienta lub celu projektu, takie jak, nie wiem, zbędne spotkania czy niepotrzebna dodatkowa dokumentacja. Śledzenie postępów projektu i identyfikacji tych obszarów marnotrawstwa może znacznie poprawić efektywność i skrócić czas realizacji projektu, a przy okazji zaoszczędzić Ci nadgodzin. Również w dziedzinie sprzedaży MUDA może pomóc w eliminacji niepotrzebnych czynności, takich jak zbędne raportowanie czy nieefektywne generowanie zapytań. Używając systemu C R M czy nawet Excela do analizy danych sprzedażowych, możemy zidentyfikować, które działania sprzedażowe przynoszą najwięcej wartości i skupić się na nich, zamiast marnować czas i zasoby na działania, które nie przynoszą rezultatów. Przykład pierwszy z brzegu. Jeśli klient chce kupić, to mu pozwól, a nie czołgaj go przez wszystkie procedury sprzedażowe, trzy spotkania, dwie oferty i pięć telefonów. Gdy już powiedział kupuję, rzadko kiedy przyniosą mu dodatkową wartość te wszystkie rzeczy w procesie.
No a ty stracisz czas i jest spora szansa na to, że też klienta. W administracji zasady MUDA mogą pomóc w identyfikacji i eliminacji zbędnej biurokracji i nadmiernej papierologii, umożliwiając pracownikom skupienie się na najważniejszych zadaniach. Jak widzisz, przykładów jest tutaj całe mnóstwo. Wierzę, że teraz koncepcja MUDA jest dla Ciebie bardziej zrozumiała i zaczniesz częściej zadawać sobie pytanie, czy to, co teraz robię, wnosi jakąś wartość użytkownikowi końcowemu. No a może robię tak, bo zawsze tak było i refleksja nad tym jakoś do mnie nie dotarła. Podsumowując, zasady MUDA stanowią nieocenione narzędzie dla każdego, kto pragnie zwiększyć swoją efektywność i produktywność w pracy. Ich praktyczne zastosowanie, szczególnie w obszarach finansów, kontrolingu, rachunkowości, logistyki, administracji, marketingu i sprzedaży, może przynieść znaczące korzyści, takie jak oszczędność czasu i zasobów. Zachęcam Cię do dalszego poszukiwania informacji na temat MUDA, bo wierzę, że pozwoli Ci to wynieść Twoją produktywność jeszcze wyżej. Myślę, że całkiem sporo informacji o tej koncepcji możesz znaleźć na blogu Szkoły Jakości u Artura Mydlarza. Aby ograniczyć marnotrawstwo czasu, warto znać możliwości narzędzi takich jak Excel, Word czy Outlook. Chętnie pomogę Ci je poznać. Sprawdź stronę w w w kropka xwork kropka p l, link w opisie tego odcinka i wybierz któryś kurs z kursów dla siebie. A jeżeli podobał Ci się ten odcinek, wyślij go proszę do jednej osoby. Mówił do Ciebie Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia lub do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, hej!